Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością, jak to zawsze staramy się usilnie czynić na tym kanale. I tym razem chcę pomówić o takiej sytuacji, która drażniła mnie od zawsze i która drażni mnie nawet jeszcze bardziej teraz, po tym co się stało od lutego 2022 roku. Ale zacznijmy od początku. Z powodu tego, że nasza historia poszła jak poszła i przez wiele wieków panowaliśmy nad terenami, które daleko sięgały za naszą wschodnią granicę za Bug, to na tych terenach było bardzo wielu Polaków i tak naprawdę zostało ich wielu do dzisiaj. Ale że nasza historia poszła torem tragicznym parę razy, to na przykład w 1939 roku, kiedy zajęli wschodnie kresy Polski Sowieci, to wywieźli oni na pustkowia sowieckie do Azji Centralnej, na Syberię i też na Kaukaz częściowo wielu Polaków. I ogromna ilość potomków tych Polaków przetrwała w tych terenach. I od kiedy po 1989 roku pozbyliśmy się jarzma sowieckiego oficjalnie, pojawiły się głosy, żeby tych tak zwanych repatriantów ze wschodu do Polski ściągnąć. Przez wiele lat usiłowań, aby tego dokonać, może kilka rodzin tego dokonało. Z Kazachstanu, Tadżykistanu, Gruzji i tak dalej. A wiele tysięcy prawdziwych Polaków, patriotów siedzą w tym kraju i jęczą pod jarzmem centralnoazjatyckich reżimów albo pod reżimem rosyjskim, czyli tradycyjnie tym samym co poprzednio. I tutaj zawsze słyszeliśmy od rządów od Michnikowszczyzny pochodzących, że repatriacje by za drogo kosztowały, że ci Polacy nie mówią dobrze po polsku albo mówią już tylko po rosyjsku, że mają sowiecką mentalność, dzieci w szkole tylko bukwy stawiają, liter nawet polskich nie znają. W ogóle to tragedia, oni się w Polsce nie znajdą, obciążą system socjalny. Inne takie kocopoły były rozpowiadane i mówiono, że na repatriację pieniędzy nie ma i nie będzie. Ale po lutym 2022 nagle miliony Ukraińców, którzy stawiają tylko bukwy albo i nic, po polsku w ogóle nie mówią, nie są w ogóle Polakami z pochodzenia, nie zależy im w ogóle na Polsce, zostali przyjęci do Polski, dostali preferencyjne traktowanie, dostęp do medycyny za darmo, dostęp do transportu za darmo, pakiety niesamowite. Wprowadzono taki apartheid, że ten południowoafrykański do tego, co obecnie mamy z Ukraińcami uprzywilejowanymi w naszym kraju za nasze własne pieniądze, to nic. I powiem w ten sposób.
Sprowadzenie wszystkich repatriantów w jednym momencie nie kosztowałoby procenta tego, co już wydaliśmy na tych Ukraińców, których dzieci tylko bukwy stawiają, większość z nich w ogóle po polsku nie umie mówić i tylko nastawiają kieszenie na polskie datki, a często nawet w Polsce nie mieszkają. Tego nie potrafię zrozumieć, dlaczego na repatriantów nie znalazło się parę groszy prawdziwych patriotów polskich, potomków tych, którzy wycierpieli okropne katusze od naszego zaborcy i opresora od lat, a na ukraińską swołocz w większości, która udawała uchodźców, na przykład 1/3 czy połowa nawet Lwowa i Tarnopola stała pod granicą, kiedy wiemy, że działania wojenne toczą się jak już to na wschodzie Ukrainy i ten konflikt zbrojny ma charakter wojny pozycyjnej, co już widać, jak się pomału front przesuwa. Tego nie potrafię zrozumieć, a na repatriantów słyszeliśmy ciągle te kocopoły, które wspomniałem na początku filmu i było mówione, że nie znają języka i tak dalej, i tak dalej i nie ma dla nich pieniędzy, się nie dostosują. A czy Ukraińcy się dostosowują i nas szanują, ci co przybyli w takich liczbach i są naduprzywilejowani i teraz w końcu chce im się ten socjal cofnąć, co wielu parlamentarzystów jęczy i zrozumieć nie może, że to się musi stać. No, nie rozumiem tej różnicy w traktowaniu repatriantów i teraz tych milionów z Ukrainy naduprzywilejowanych kosztem Polaków. Może ktoś mi to wytłumaczy. Zapraszam do dyskusji. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.